Na modlitwie nie bądźcie gadatliwi jak poganie, powie nam dzisiaj Pan. Drodzy, to nie nasze wielomówstwo sprowadza Boga do naszych serc, ale rzeczywiste, prawdziwe pragnienie i tęsknota za Nim. Gdybyśmy tak uwierzyli temu, co do nas mówi, przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni i obciążeni jesteście, a ja was pokrzepię, znajdziecie ukojenie dla dusz waszych. Tymczasem dla wielu z nas modlitwa jest trudnym obowiązkiem życia chrześcijańskiego. Ogranicza się bardzo często do zestawu pewnych, ułożonych przez kogoś, być może niesłychanie pięknych modlitw, które kiedy już odmówimy, no to właściwie modlitwę trzeba skończyć, no bo cóż innego, przecież nie będziemy odmawiać wszystkiego jeszcze raz. Niektórzy z nas idą drogą modlitwy własnymi słowami i to też pięknie, o to właśnie chodzi, ale czy zawsze wszystko musi być do końca wypowiedziane? Czy nie jest tak, że wtedy, kiedy idziemy we własne słowa, to musimy Panu Bogu wszystko opowiedzieć, musimy Mu zasugerować najlepsze rozwiązania kilku ważnych spraw, musimy Mu przypomnieć o kilku palących problemach świata, a kiedy już się tak nagadamy i nagadamy, to wtedy czuliśmy, że się modliliśmy. Wtedy jesteśmy wymodleni. A gdyby tak spróbować inaczej? A gdyby tak zacząć modlić się milczeniem? Gdyby tak usiąść i spróbować uspokoić gonitwę myśli? To nie jest proste. Ktokolwiek próbował, ten wie. Uspokoić myśli, trzymać je na wodzy. W jaki sposób Słowo Boga ma się do nas przedrzeć? W jaki sposób ma dokonać to, czego Pan zamierzył, jeżeli my nieustannie gadamy? Być może czas się wycofać, być może czas dać Bogu szansę. Być może czas zrezygnować słów, ze słów, a okaże się, że nagle to On przemawia do mnie. To nie przyjdzie od razu, drodzy. Najpierw przyjdzie solidna męka, właśnie polegająca na tym, że trzeba będzie się skupić, że trzeba będzie zamilknąć, że trzeba będzie się uciszyć wewnętrznie również, bo cóż z tego, że przestanę mówić, jeśli wszystko we mnie będzie pracowało. Tak naprawdę potrzeba nam milczenia i to też jest jakaś forma postu. Trudna, ale niesamowicie potrzebna. Mniej słów w tym rozgadanym, w tym nieustannie gwarnym świecie, w którym żyjemy.
Co na to nasz ojciec? Otóż w liście do wiernych pisze tak. Ja, brat Franciszek, sługa wasz najmniejszy, proszę was i zaklinam w miłości, którą jest Bóg, i z chęcią ucałowania waszych stóp, abyście te oraz inne słowa Pana naszego Jezusa Chrystusa przyjęli z pokorą i miłością i spełniali je i zachowywali. A swoim braciom w pierwszej regule, która nie uzyskała ostatecznej aprobaty, napisał, aby starali się, o ile Pan da im łaskę, zachować milczenie. Wszystko to miało służyć uwrażliwieniu ucha wewnętrznego na to, co chce do nas mówić Bóg. A On przychodzi w ciszy, nie w huku fal i w zgiełku narodów. Pięknie mówi o tym kardynał Sarah, że Bóg jest tajemnicą, której zasłonę można odsłonić wyłącznie poprzez milczenie. A może warto spróbować? Pięć minut ciszy dla Pana. Zakończone modlitwą Ojcze Nasz. Ona jest tak prosta, że wręcz trudno uwierzyć w to, że to modlitwa. Mniej słów, więcej miłości, gorliwego słuchania, więcej pragnienia, bo to ono sprowadza Boga do naszych serc. Na wasze codzienne modlitwy niech was błogosławi Wszechmogący i dobry Bóg, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.